Muzeum w Chorzowie zaprasza na wystawę poświęconą stuleciu ruchu Chorzów. Znalazły się na niej różne eksponaty związane z wieloletnią działalnością klubu, w tym puchar króla Maroka Mohammeda V.
Jest to puchar zdobyty w roku 74. Był to turniej międzynarodowy organizowany w Maroku. Swoim zasięgiem obejmował nie tylko Europę i Afrykę, ale także na przykład Amerykę Południową, ponieważ brały w turnieju udział kluby na przykład z Brazylii, Argentyny czy Urugwaju. I jest on o tyle cenny, że zdobywały go bardzo silne kluby, tak? Bo można wymienić na przykład Atletico Madryt, Bayern Monachium czy FC Barcelonę, a właśnie taką statuetkę udało się przywieźć też z tego turnieju Ruchowi Chorzów, tak? Więc klubowi bardzo zasłużonemu dla Polski, ale niekoniecznie tak gigantycznemu, tak? Jeśli chodzi o popularność na świecie, jak na przykład te wymienione przeze mnie kluby. Ale poza tym mamy też inne bardzo ciekawe dokumenty. Na przykład udało się pozyskać od Stowarzyszenia Wielki Ruch dokument w zasadzie założycielski Ruchu Chorzów, bo jest tu lista pierwszego zarządu z kwietnia 1920 roku. Mamy także dokument z roku 23, z momentu, kiedy klub połączył się z kolegami niemieckimi, Ballspiel Klub. I z tego właśnie okresu jest też lista zarządu. Mamy piłkę z okresu przedwojennego, mamy wreszcie całą kolekcję pamiątek po Gerardzie Cieśliku, udostępnioną przez jego syna. No i sama wystawa jest podzielona na dwie części. My w tej chwili znajdujemy się w części głównej zaaranżowanej na boisko piłkarskie. I ona jest przedstawieniem historii klubu, tak chronologicznie od jej założenia do czasów obecnych. I tu są zgromadzone pamiątki przede wszystkim takie klubowe. Natomiast jest jeszcze za nami drugie pomieszczenie zaaranżowane na szatnię, gdzie zgromadzone zostały przede wszystkim pamiątki po piłkarzach, tak, którzy grali w Ruchu Chorzów. Jest tam też do obejrzenia film poświęcony Ruchowi Chorzów.
Poza filmem wyświetlanym w ramach wystawy można obejrzeć także inne materiały wideo przygotowane po to, aby przybliżyć historię ruchu Chorzów.
Przede wszystkim powstało kilka takich filmów wspominkowych, około wspominkowych związanych właśnie z ruchem, z klubem, rozmowy z Antonim Piechniczkiem, z Markiem Wleciałowskim, z Eugeniuszem Lerchem, z Krzysztofem Pasieką, ale także z osobami, które jakoś pośrednio są związane z ruchem, jak na przykład właśnie Rafał Zaręba, który napisał książkę o Cieśliku, z Zbigniewem Cienciałą, który jest dziennikarzem sportowym. No i oni wszyscy coś tam po prostu od siebie opowiedzieli o pewnych anegdotach, pewnych ciekawostkach, swoich pierwszych wspomnieniach związanych z tym, jak to było się w ogóle zainteresować sportem, jak to było w ogóle zainteresować się ruchem, z czego najbardziej był dla nich jest pamiętny właśnie ten klub sportowy.
Do tego jeszcze dojdą za niedługo filmiki takie dotyczące pewnych ciekawostek z historii samego klubu, związanych z jakimiś wydarzeniami, miejscami, osobami, przeróżne rzeczy i to będzie realizowane przeze mnie, przez doktora Kurka, przez kuratora Sławomira Kałużę. Co środę pojawia się nowy filmik właściwie na naszym YouTubie, na naszym Facebooku i tam można je spokojnie sobie w całości obejrzeć w wolnej chwili.
Ze względu na konieczność zachowania środków bezpieczeństwa w celu ograniczenia rozprzestrzeniania się koronawirusa, na terenie wystawy w jednym momencie może przebywać maksymalnie 5 osób.